Witajcie w powtórce Tornwagnem w losowaniu z dziewiątkami Leakville, bo na jakiej by tu innej mapie robić dobry wynik czołgiem wieżowym. No tutaj ten tunel jest do tego wręcz stworzony, no ale mamy tutaj szwedzki czołg ciężki premium 8 poziomu, który kiedyś był w paczkach, później zbyt wiele osób nie chciało za bardzo go kupować, był słaby albo poniżej normy, tak trzeba byłoby to nazwać odpowiednio, żeby tutaj wszyscy zrozumieli. Dlatego WG postanowiło dać mu moim zdaniem całkiem solidnego berfa. Chciałem połączyć nerfa i buffa, nie? Tak mi się czasami coś powie.
Beautiful shot. Couldn't do it better myself.
Dostał całkiem solidnego buffa, poprawiono mu prędkość obrotu i wieży i kadłuba. Rozrzut zmniejszono z 0,42 na 0,4.
Penetration.
Więc nie wiem, czy to jest ogromna zmiana, ale na pewno na plus. W każdym bądź razie i tak ten pojazd potrafi siać kalafiorki i tak mniej, ale potrafi trochę tutaj namieszać. Poza tym zwiększono mu zasięg widzenia i prędkość do 35 na godzinę. Akurat tą ostatnią zmieniono o 3 km, więc to może być znaczące.
He's gonna feel that one tomorrow.
I tak jak tutaj bohater możemy śmigać 40 na godzinę. Oczywiście z odpowiednim wyposażeniem, bo normalnie 35.
Six shots.
Ale tak, poza tym z plusów mamy dość twardą wieżę, która na ósemkach z podstawowej amunicji jest nie do ruszenia. Wy tam nie macie garnków, wy tam nie macie słabych punktów, po prostu jest strasznie słaba do ruszenia.
Beautiful shot.
Ciężko ją przebić, kiedy jest do was frontem.
Couldn't do it better myself.
Inaczej sytuacja wygląda, kiedy lekko się obrócicie, wtedy może frontu nie przebijecie, ale te boczki jak najbardziej tak i trzeba wtedy uważać.
Six shots.
Z kolei z jeszcze innych plusów mamy bardzo dobrą penetrację. 248 na podstawie i 297, prawie 300 na goldzie. To jest naprawdę świetny wynik.
201 WN8.
I tutaj jakby nam ktoś nie pomógł, to ta kobra zrobiłaby z nas sieczkę. Ale to jest naprawdę bardzo dobry wynik i można nim zarabiać. Niestety ma słaby DPM i tutaj ten komfort działa może być taki no niezbyt przyjemny, patrząc na to, że ogólnie ta celność nie należy do najlepszych.
Beautiful shot. Couldn't do it better myself.
Tak jakby taki ruski czołg. A gdyby ktoś chciał grać tym pojazdem, bo robi załogę do Kranwagna, bo jest niespełna rozumu, chociaż Kran i tak nie jest taki zły. Może nagram o nim jakiś materiał, bo szczerze trochę nim pograłem i wcale tak źle się nie gra. No jest przepaść między tym, co było kiedyś, a tym, co jest teraz, ale i tak jest całkiem przyjemnym, ale mam jeszcze do was jedną sprawę. Są promocje na materiały eksploatacyjne.
Kill securing and success.
Bierzcie do 18 sierpnia. Ważne, no nie? No to jest dosyć ważne, bo możecie mieć za połowę ceny Czy jedzonko, czy apteczkę, czy zestaw naprawczy. Tutaj do wyboru, do koloru. Ja mam tego naprawdę nakupowane chore ilości i wolę mieć tego za dużo, niż żeby później dopłacać do każdego zestawu, do każdego elementu dodatkowe 10 tysięcy kredytów.
Roads to 3201 WNA. Shots.
No, kredyty za darmo nie są, trzeba poświęcić czas, trzeba poświęcić czasami może nawet parę groszy, gdy chcecie mieć konto premium, premkę albo cokolwiek takiego, ale przede wszystkim tutaj czas, więc warto w ten sposób je zaoszczędzić. A teraz skupmy się na bitwie, bo wynik będzie całkiem niezły jak na ten pojazd, bo przeważnie powtórki nim, o ile w ogóle są, to po 3-4 tysiące i te bitwy trwają po
Roads to 3301 WNA. Back to the garage, boy.
10-15 minut, więc to nie jest takie zachęcające, nie jest to ciekawe i ten DPM, czy te uszkodzenia na minutę, no sprawiają, że raczej takie powtórki się ciekawie nie ogląda, a tutaj mamy naprawdę ciekawy pokaz umiejętności skilla i farta naszego bohatera, bo przede wszystkim tutaj siadła mapka, siedli rywale, chociaż jakby ta kobra miała troszkę więcej czasu i tam ktoś by nią spudłował, to mielibyśmy ogromny problem, ale tutaj możemy sobie w miarę spokojnie snajpić do rywali.
That can't be damaged. I know hit more shots now.
Zastanawiam się tylko, gdzie podziewa się Szarmurat z Progetto i Lisem. Coś obstawiam, że niedługo ich spotkamy, ale najważniejsze jest to, Szarmurat właśnie się wyświecił, ale najważniejsze jest to, że nasza drużyna drugą stroną powoli się przebija, co może zwiastować szybkie wygranie dla naszej drużyny.
Penetration.
No może nie jakieś wyjątkowo szybkie, bo tam może być całkiem sporo pojazdów na snajpie, a nasi mogą mieć mało HP, ale raczej to będzie wygrane i wiemy też przy okazji, że Progetto jest gdzieś tam przed nami, nieco bardziej z prawej strony i można na niego uważać, bo no niestety tych punktów wytrzymałości wcale dużo nie mamy. Pojawia się Szarfutur, Progetto tak samo dostało spota, tutaj nasi troszkę pod tą T30 się lekko mówiąc wylali, ale obiektem 252U ciśnie do przodu.
Beautiful shot. Couldn't do it better myself.
My też powinniśmy, tym bardziej, że od pleców mamy wsparcie i Szarmurata, jak Tigera. Tutaj powinniśmy się obawiać przede wszystkim Szarfutura, Progetto i Su-152, bo jak nam rąbnie, oj zaboli, ale też nie można zignorować żadnego rywala. Szarfutur właśnie skończył nam Defendera, można by wyjechać, można by go skończyć, ale tu już pod nasz celownik chyba cofa się właśnie tym radzieckim kolosem, polosowało 45 powyżej średniej, więc możemy być tutaj zadowoleni. Poza tym lada chwila może się okazać, że nam wyjedzie tutaj albo Lis, albo Progetto pod działo. Bohater jest wcelowany w taką standardową pozycję, gdzie tutaj można wyjechać na snajpę, ale coś czuję, że właśnie Lis tutaj kieruje się w naszą stronę, a jak nie w naszą, to będzie snajpił na rywali, więc raczej będziemy mieli go z głowy, ale jednak zdecydował się Zaatakować tutaj nas. No i przebija nas, obstawiam po kadłubie, bo tutaj miał taką możliwość, a my możemy mu lada moment rzucić kolejną pesteczkę, tylko kto pierwszy, ten lepszy, bo może się okazać, że on akurat nas przebije poniżej działa. Tam jest taki dość spory weak spot z golda. Jeśli macie te 280 peny, raczej się wbijecie, bo mniej więcej tyle efektywnego pancerza ma ten punkt. Jeśli przeciwnik jest jeszcze pod nami, to może mieć tego efektywnego pancerza nieco mniej do pokonania. Szarfutur raczej bez szans. Tam przed nami Progetto, tu już bohater powinien cisnąć do przodu, nie zatrzymywać się, może jeszcze tą jedną peskę wrzuci na 7,5 tysiąca, może 7600, ale marnie to widzę. Zobaczcie, ilu tu jest rywali i udaje się. Polosowało nam fajnie po raz kolejny, także mamy przekroczone 7650 i tutaj w tej powtórce muszę przyznać, to działo było dosyć skuteczne, zrobiło robotę i dlatego zawdzięczamy ten wynik, no ale nie przeważnie dlatego, bo mamy tu jeszcze przecież dobrą mapkę, więc bohater myślę, że szczęśliwy. Ja też się cieszę, że mogłem taką powtórkę pokazać, bo kiedyś naprawdę ten pojazd był dla mnie dosyć cennym czołgiem w kolekcji. Dzisiaj już niestety nie jest. Ja Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.